Siemanko, witam w moim pokoju, nazywam się Kamil Fejfer.
A ja Łukasz Komuda i kłaniam się nisko.
Jesteśmy Ekonomia i cała reszta i dzisiaj rozstrzygniemy ostatecznie, czy prezes Glapiński powoduje potężną inflację w Polsce i PiS. Zapraszamy na odcinek. Dzień dobry. Witamy w odcinku. Tradycyjnie na początku dziękujemy bardzo naszym patronkom i patronom. Ciepłe myśli w waszą stronę kierujemy. Jeżeli chcecie dołączyć do tego wyśmienitego grona, możecie nas wesprzeć na portalu Patronite. Jeżeli rzucicie nam 10 zł lub więcej, na przykład 20 albo 50 albo 500, to trafiacie na specjalistyczną grupkę, gdzie jest content za paywallem, filmiki, których nie można zobaczyć nigdzie indziej. Śledźcie nas na mediach społecznościowych. Inflacja, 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 inflacja. Już wiele odcinków było o inflacji. Czujesz inflację?
Czuję inflację? Czy nie, ja chyba nie czuję. Znaczy, bardziej nic nie kupuję.
Bo nic nie kupujesz.
Znaczy, ostatnio chciałem kupić cukier, ale się nie udało. Więc nie wiem, czy podroży węgiel, ale chrust zebrałeś, mam nadzieję, chociaż w bloku jak znalazł.
A ja węgiel. Ja się przyczyniam do inflacji przez spiralę cenowo-płacową.
<laughs> To przez ciebie ta inflacja, ale przyjrzyjmy się w ogóle, najpierw porozmawiajmy o tym, jak to wygląda globalnie, to znaczy popatrzmy na to.
To przeze mnie ta inflacja. Tak, bo inflacja nie jest niczym nadzwyczajnym na całym świecie w zasadzie. To nie jest tak, że tylko tu mamy w Polsce inflację. Czasami brakuje tego kontekstu w mediach, które mówią o bardzo wysokiej inflacji w Polsce. Inflacja jest problemem w zasadzie na całym świecie.
Mhm. Dobra wiadomość jest taka, że widzimy już pojedyncze kraje, które charakteryzują się spadającym wskaźnikiem inflacji, czyli ceny dalej rosną, bo inflacja dodatnia oznacza, że ceny są większe niż te rok wcześniej, ale już na przykład tak, mniej niż miesiąc, dwa, trzy temu w Niderlandach od kwietnia inflacja spada, w Brazylii od maja, od czerwca spada inflacja w Niemczech i w Japonii.
Mhm. Rosną mniej niż rosły.
Także widzimy już jakieś tam może światełko w tunelu. Może tak, może tak.
Mhm, mhm.
Nie wiadomo, kiedy to się stanie w większości krajów europejskich, tym bardziej w Polsce, ale widać, że niektóre kraje zaczynają radzić sobie z tym problemem.
Ja przypominam sobie z początku roku wyliczenia bodajże Komisji Europejskiej i chyba Banku Światowego, które to instytucje mówiły, że szczyt inflacji przypadnie na maj, czerwiec tego roku. Nie udało się przynajmniej w regionie z powodu wojny.
Mhm.
Putinflacja, widzisz, mówimy jak pisowcy.
Tak, tak.
Ale putinflacja istnieje, to jakby nie ma dwóch zdań.
Inwazja Putina na Ukrainę
Mówiliśmy wiele razy o tym, że tych czynników wpływających na wzrost cen jest wiele.
przyczyniła się do inflacji.
Mamy do czynienia z czymś, co się nazywa takim angielskie określenie perfect storm, czyli nałożyło się kilka czynników, które tą inflację nam podbijają. Nałożyło się globalnie, więc inflacja występuje globalnie.
Mhm.
I chwilę o tych rekordach. To znaczy wiemy, że w Polsce ta inflacja jest od ćwierćwiecza
Mhm.
najwyższa, ale popatrzmy, jak to wygląda w innych krajach.
OECD, tak?
Skupimy się na OECD, dlatego że mają tam w jednej metodologii podawaną tą inflację, można wtedy porównywać te wskaźniki ze sobą pomiędzy krajami.
Mhm.
I
Łukasz pieczołowicie sprawdził, od ilu lat w którym kraju jest największa inflacja.
było to zaskakująco trudne.
Słuchajcie, jeżeli nie wiedzieliście po co i dlaczego powinniście nas wesprzeć na Patronite, to po to, żeby...
To właśnie po to, żebym ja siedział przy tabelkach i cofał się w kolejne dekady, żeby sprawdzić, kiedy był ostatnio tak wysoki wskaźnik inflacji. Na przykład. No więc tak, jeśli chodzi o Japonię, no to jest kraj, który jest o tyle specyficzny, że on raczej ma problem z deflacją niż z inflacją.
Mhm.
I ta inflacja tam jest chyba na poziomie 2,5%, więc można powiedzieć znikoma.
Czyli w okolicach, właściwie w punkcie naszego celu inflacyjnego wyznaczonego przez NBP.
Tak jest. Tak jest. I jest to inflacja najwyższa w tym kraju od 7 lat.
Mhm.
Nawet Japonii nie ominęły takie właśnie porównania. No ale zostawmy Japonię z jej specyfiką i popatrzmy na inne kraje. Więc ja je pogrupowałem tak na 7 grup, oprócz tej Japonii, którą wymieniłem. Mamy grupę takich krajów jak Islandia, Izrael i Kostaryka, gdzie inflacja jest najwyższa od 12-13 lat.
Czyli od ostatniego kryzysu finansowego.
Od kryzysu finansowego, tak można mniej więcej cezurę tutaj postawić.
Mhm.
Następna grupa to są te kraje, które przeżywały wysoką inflację, dlatego że dokonywały transformacji gospodarczej, tak jak Polska i kraje naszego regionu, albo zostały dotknięte przez kryzysy regionalne.
Mhm.
Był kryzys argentyński, był kryzys azjatycki, był kryzys rosyjski.
Mhm.
Wszystkie te kryzysy rozlewały się poza granice jednego kraju i mamy więc najwyższą inflację teraz w stosunku do tego wskaźnika.
Tak.
Od 21 lat w Meksyku jest rekord inflacyjny, w Kolumbii od 22 lat, na Słowacji od 22, Węgry 23, Korea 23 i tak można wymieniać kraje naszego regionu: Chile 28, Czechy 28 i Grecja 28 lat.
Czyli między 20 a 30 lat. Obecnie jest największa inflacja w tych krajach od tylu właśnie lat.
Potem mamy taką grupkę krajów, których nie potrafię przypisać do jakiegoś konkretnego czynnika, to mogły być czynniki lokalne.
Bardziej. Mamy na przykład Szwajcarię, gdzie jest inflacja w tej chwili rekordowa od 28 lat, Portugalia od 29, Szwecja od 29, Wielka Brytania od 31 i Norwegia od 33 lat. Następna grupa to są kraje.
Kraje dzieci kryzysu naftowego, albo inaczej, inflacja była dzieckiem kryzysu naftowego, inflacja wyższa niż obecnie.
Tak jest. Przy czym mówimy o dwóch kryzysach naftowych. Chodzi tutaj o ten drugi kryzys. Pierwszy był w 73, drugi 79, 80 mniej więcej.
Tak.
Więc ten drugi kryzys naftowy stawia w pozycji krajów o rekordowej inflacji teraz od 36 lat we Francji i we Włoszech, od 37 lat w Irlandii i Hiszpanii, od 38 lat w Finlandii, Luksemburgu, od 39 lat w Belgii, Kanadzie i Danii oraz od 41 lat w Stanach Zjednoczonych. To jest ważne, bo to jest duży rynek amerykański.
Tak, czyli od 36 do 41 właściwie wszystkie, niemalże wszystkie kraje, które uważamy za rozwinięte, tu się mieszczą. Albo inaczej, kraje, które tu się mieszczą, są wszystkie krajami rozwiniętymi.
Mhm.
Powtórzmy jeszcze raz, od 36 do 41 lat nie było tak wysokiej inflacji w tych krajach jak obecnie.
Tak jest. Przedostatnią grupkę stanowią kraje takie jak Austria i Niderlandy, gdzie inflacja jest najwyższa od 46 lat, czyli właściwie od pierwszego kryzysu naftowego. No i mamy jeden outlier, jeden wyjątek, jeden bardzo ciekawy przykład. Ostatnia grupa, jednoelementowa, to są Niemcy, gdzie inflacja jest najwyższa od, uwaga, uwaga, 70 lat.
Od 7. Tak. I to wszystko pokazuje, tak, o czym już mówiliśmy, że inflacja jest globalna i że polityki państw wpływają na nią w sposób umiarkowany. Czy to jest za bardzo ryzykowna teza?
Nie, to chyba, znaczy to ja bym takiej tezy nie stawiał, bo to pewnie bardzo zależy od tego, jakie te polityki są i o jakich krajach mówimy.
No okej.
Natomiast no, pokazuje to skalę wyzwań, przed jakimi cały, cały, cały glob stanął, tak?
Tak. I że da się, w ogóle nie wiem, może powinieneś wtedy jako jakiś paper opublikować te swoje tutaj.
To za mało, wydaje mi się, wyrafinowane te moje badania w cofaniu się w tabelkach w OECD.
To może, słuchaj, to może w jakimś tym Predatorze, bo czy czasopisma naukowe Predatory tak zwane, to są takie, gdzie dużo się płaci, nie ma recenzji albo recenzje są bardzo umiarkowanej jakości, delikatnie mówiąc, ale publikują wszystko po to, żeby mieć punkty. Zastanów się.
Dobrze, pomyślę nad tym. Tymczasem
Dobra, ten Glapiński, bo to jest bardzo ciekawa sprawa.
tak, no właśnie, pytanie. Czyli tak, ustaliliśmy już, że tak naprawdę w większości krajów europejskich ta inflacja jest rekordowo wysoka od znacznie dłuższego czasu niż w Polsce. Przy czym w Polsce właściwie mówimy o, tak jak w krajach regionu, mówimy o tych latach potransformacyjnych. Więc de facto nie da się powiedzieć, gdyby nie było transformacji, gdybyśmy byli w innym ustroju, być może można byłoby ten okres inflacji, rekordowej inflacji przedłużyć, czyli byłby to rekord na przykład od 40 lat.
Mhm. Co by było? Mhm. Tak.
Ale nie wiemy tego, bo był inny ustrój
Tak, ale to jest jeszcze ciekawa i ważna sprawa, czyli to, że kraje regionu naszego mają inflację bardzo zbliżoną do nas. W sensie tam trochę któryś wyprzedzi, teraz jest w Estonii chyba powyżej 20%, nie? Najwyższa inflacja w Unii Europejskiej, ale jakby przodują te kraje, które są byłym blokiem wschodnim.
w Unii Europejskiej. Mhm. I
Czy nawet obecnym blokiem <laughs> wschodnim.
znaczy no, stanowią region Europy Środkowej i Wschodniej, tak?
Tak, tak.
I ponieważ sami krytykowaliśmy prezesa Glapińskiego i tą nieprzewidywalność trochę polityki Banku Centralnego, to warto byłoby się przyjrzeć, jak prezesi banków centralnych są oceniani przez środowiska znawców branży finansowej.
Mhm. I jaki to ma wpływ na inflację? To znaczy, jak wygląda ta korelacja? I to jest bardzo ciekawe.
Mhm.
I to Łukasz znowu, tutaj myślę, że ten paper
I to jest bardzo ciekawe. Dobrze. Jest takie czasopismo, które się nazywa Global Finance. To jest czasopismo włoskie. Znaczy należy do włoskiego takiego domu wydawniczego, które wydaje cały szereg różnego rodzaju magazynów prestiżowych i
Świat elit na przykład.
ekonomicznych i lifestyle'owych, więc świat elit będzie tutaj wpadał jak najbardziej. I w czasopiśmie tym od jakiegoś czasu są oceny prezesów banków centralnych. W ostatniej takim rankingu tychże prezesów ponad setka prezesów została oceniona. Tu ważna uwaga, różnie są definiowane w różnych krajach pozycje prezesów banków centralnych. Czasami jest tak, że de facto sporo kompetencji prezesów banku centralnego bierze na siebie minister finansów, więc nie da się niektórych krajów porównywać na tym tle, dlatego że to na przykład minister finansów też dba o to, żeby inflacja była niska. U nas te kompetencje są trochę inaczej rozdzielone i to właściwie na banku centralnym, na NBP spoczywa główne zadanie, troszczenie się o to, żeby wzrost cen nie był zbyt wysoki. Więc na tym, biorąc pod uwagę to zastrzeżenie, okazało się, że we wszystkich krajach OECD nasz prezes, prezes Adam Glapiński, prezes Polskiego Banku Centralnego, czyli Narodowego Banku Polskiego, został oceniony najniżej.
Mhm.
Pośród krajów europejskich, a więc wychodzimy poza granice OECD, jego pozycja się zrównała z prezesem Banku Ukrainy i prezesem Banku Białorusi. To były noty C. Dawano noty od A do F na podstawie tam złożonego algorytmu kryteriów.
Tak, i jeszcze minusik i plusik przy tym, czyli takie Dość typowe oznaczenia ratingowe.
Tak, tak jest. I no, można tutaj znaleźć argumentację dlatego, żeby pokazać, aha, najgorszy prezes w naszym regionie, na pewno najgorszy prezes w OECD, na pewno najgorszy albo jeden z najgorszych prezesów w Europie. Natomiast jakie to miało przełożenie na wskaźniki inflacji? Okazuje się, że najwyżej ocenionym prezesem banku centralnego, czyli dostał ocenę A, nie było A+ z tego, co zauważyłem w tym ratingu prezesów, został oceniony prezes Narodowego Banku Czech, dostał ocenę A, więc najwyższą, a inflacja w Czechach jest 17,2%, czyli wyższa niż w Polsce.
Mhm. Czyli wyższe niż w Polsce.
Czyli mamy dwóch prezesów dwóch sąsiednich krajów, z których jeden dostał najwyższą notę w regionie, a drugi najniższą notę w regionie i nie koreluje to specjalnie z wskaźnikiem inflacji.
Tak, to znaczy, żeby było sprawiedliwie, to powinniśmy jeszcze, to już nie do Predatora, tylko do takiego prawdziwego journala powinno być, żeby właśnie z tego wyciągnąć korelację, jak to wygląda. Te wszystkie kraje i ta wiesz, pozycja i jakość, że tak powiem, prezesów banków centralnych oraz inflacja. Nie wiemy, trudno tutaj tak na oko zobaczyć.
Na oko nie widać, znaczy na oko bym powiedział, że nie ma korelacji pomiędzy wskaźnikiem inflacji a oceną prezesa,
Prawie, prawie zawsze jest jakaś.
ale może być nieistotna statystycznie.
Czasami nieistotna statystycznie.
Natomiast to, na co bym chciał zwrócić uwagę, to jest, że taka ocena właśnie, nawet jakiegoś szacownego gremium, nawet taka, którą ciężko obalić argumentację, że ten prezes nie jest dobrym prezesem banku, jest co najwyżej przeciętnym, no bo ocena C to nie jest ocena F.
Jakbym się znał na tej statystyce. Mhm.
Więc to jest ocena tak mierny, nazwijmy to, tak?
Mhm.
To ona nie musi się przekładać wprost na wskaźnik inflacji. A dlaczego? Dlatego, że wskaźnik inflacji, on ma pewne czynniki wewnętrzne i zewnętrzne.
Mhm.
Jeżeli czynniki zewnętrzne, a te dominują w globalnej naszej inflacji, tak bardzo napompowały wzrost cen, to nawet najlepszy prezes może mieć problem z tym, żeby ten wzrost cen zatrzymać.
Mhm. Słuchaj, jest jeszcze jedno wyjaśnienie przyszło mi do głowy. Być może jakby w Czechach był Glapiński, to nie byłoby 17, tylko 23 na przykład.
Tak, oczywiście można stawiać taką tezę, tylko ona jest nie do zweryfikowania.
To prawda.
Natomiast to, co będzie można zrobić, będziemy mogli do tego wrócić na przykład za rok do takiej ponownej oceny prezesów i wskaźników inflacji, dlatego że bez wątpienia, i to chyba się większość ekonomistów, która się na temacie zna dużo lepiej ode mnie, z tą tezą zgodzi, Pozycja, jakość polityki, przewidywalność oraz taka poczucie bezpieczeństwa, jaką zapewnia prezes banku centralnego, przekłada się na tempo, w jakim udaje się inflację stłumić.
Mhm. Zbić. Mhm.
Tak, więc za rok czy dwa będzie można powiedzieć, że Glapiński tłumił inflację na przykład wolniej niż prezesi innych banków centralnych. Wtedy to będzie miało...
I już kolejny paper.
Tak, no jak widać cała seria zaplanowana. Mam co robić na najbliższe lata. Zarówno z Predatory paperami, jak i z...
Słuchaj, możesz wysłać i tu, i tu, ale w Predatory pójdzie szybciej.
Dobrze, to przekonałeś mnie w takim razie. Podsumowując, niekoniecznie rating naszego prezesa przekłada się na wysokość inflacji, dlatego że w przypadku żadnego prezesa się nie musi przekładać. Natomiast po owocach ich poznacie. Trzeba poczekać, dać trochę czasu i zobaczyć, w jaki sposób polityka danego prezesa przełoży się na to, jak inflację udaje się stłumić. Zobaczymy za rok, ale jeszcze lepiej za dwa.
Mhm. Pozdrawiamy. Narcia.